Cześć!
Cześć!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu was witamy z nadmorza. Dokładniej z Władka. Może nie widać konkretnie co tam jest, ale tam za laskiem mgła. Tak, to tam jest właśnie morze. Niestety taka pogoda. Tu na tarasie siedzimy. Tam kot sobie chodzi.
Tam jest kot.
O, właśnie, próbuje się dobić, miauczy cały czas. No ale co? My jesteśmy tutaj. I co? Będziemy zdrapywać. O właśnie, kurczę. Przecież są zdrapki typu super linie, są krzyżówki, są owocowe.
Czyli na pewno musimy zrobić pauzę.
Tak, dokładnie, więc przygotujemy dla was zdrapki i widzimy się za chwilę.
Tak.
Dobra.
Może jakoś wokół.
No cześć. Witajcie z powrotem. Już przygotowaliśmy zdrapki do drapania, także standardowo. O, kot się znowu odzywa. Jak przestał, siedział przez chwilę, tak teraz znowu zaczął. No ale co? Dobra, przygotowaliśmy i lecimy. Póki co, no nic nie widać, ale zobaczymy, co będzie dalej. No dobra, ja zaczynam, później Aga.
Mhm.
Jabłko. Słuchajcie, ogólnie póki... Ojejku, jak się trzęsie. Co tu zrobić?
Może na tym.
Zobaczmy. Nie, na parapecie. Dobra.
To połóż na tym.
Zobaczymy, może przytrzymam po prostu kamerkę, może coś da. Dobra, jabłko zdrapane, jeszcze nic nie ma. Co jest dalej? Jest awokado. Myślałem, że jakoś lepiej się to będzie zapowiadać. Dalej mamy winogrono. I też nic. Czyli szansa albo w melonie, albo w wiśniach.
Wiśnie.
I będzie...
Cytryna. <laughs>
O Jezus, no dobra, cytryna, czyli kompletnie nic. Bardzo, bardzo uwielbiamy te zdrapki. Kiedyś mieliśmy wygraną chyba 18 zł w jednej.
Tak. Po kolei były. Po 3 złote.
W, D. Dobra, pusta. Zobaczymy naszą Polskę. Jak to będzie. Mamy 19, 28, mamy 35 i mamy jeszcze 33. Gdzieś będzie 34, mam takie przeczucie. 21, nie ma. 26, nie.
18 oboczek. 27 kolejny oboczek, to <laughs> jest 34.
Oboczek.
Tak.
Pośredniak.
Tak, tak. 13 nie. Jest 16 też nie. Dziewiątka tym bardziej nie. Jest 32, jest kolejny oboczek. I na koniec mamy dwójeczkę, czyli tak, tu jest już S, P. Dobra, czyli pusta. Tu jeśli chodzi o krzyżówkę, to tak, w pierwszej mamy dwa słowa, mamy mim, mamy doga. I są też takie pojedyncze, typu, nie wiem, a jakby wpadło, to mielibyśmy już słowa, czyli pewnie nie. Y jak wpadnie też będzie. W drugiej krzyżówce mamy sok. No i tyle. Do bonusu całkiem sporo jeszcze zabrakło. Zobaczymy, co wpadnie. Jest W. Uwielbiam te końcowe, po prostu nic z nich nie wpada. Nie. Nie wierzę, nie ma nic. Albo czegoś nie widzę. Ojejku. Tak przyleciał. Czekajcie.
<laughs> Chyba na szczęście czarny kruk.
O Jezus.
Ale
<laughs> Aż kot zaczął patrzeć. <laughs> No nic, no dobra. O. Ptak odleciał, super.
<laughs> poleciał.
Wracamy do zdrapywania. Dalej mamy E. Dobra, gdzieś tego E było całkiem sporo, ale E póki co nic nam nie daje. Jest E, E, E. Jest E, tu jest A, czyli tu jeszcze C brakuje. Też fajnie jakby wpadło. Dobra, tu jest set, czyli brakuje T. Tu. O, jak przed chwilą się jeszcze całkiem nieźle zdrapywało, a teraz?
No jest ciężko. Może ja ci będę trzymała.
Dobra. Mhm. Miało być tak dużo i co?
Nic.
Super. Dobra.
Nie, tutaj jeszcze masz ekran.
Gdzie? A, jest ekran. Dobra. Co będzie dalej? Mamy T. Mamy w bonusie, ale to już chyba w bonusie nie ma co liczyć. Jest T, T, T. Dobra. I w pierwszym jest wszystko. Tu mamy set, czyli mamy już drugie w drugim.
Ciekawe, co będzie. Czy coś wpadnie? Może NK. T, T, T. Dobra. No i co? Ostatnie?
Mhm.
Uff, ciekawe. RK. Co nam daje R?
Niewiele.
Zobaczymy. R tu nic. Tu jest yard, tu jest chrom, czyli chrom nic nam nie daje. Kurczę, tak myślałem, że coś z tego może będzie. Tu jest ryba, jest ekran. Jest znowu tartak. Jest skarbiec, jest Irak, jest uran. Czyli pusta zdrapka. Nie wierzę. A tak fajnie się zapowiadała. Mamy MG. No nic, szkoda. A fajnie się drapało. No dobra, czyli mamy teraz super linię. O, szału nie ma. Zresztą sami spójrzcie. Jest tragedia. Rolki.
One ciebie po prostu bardzo lubią.
Oj tak, ja też bardzo uwielbiam te linie.
<laughs>
Rolki, <laughs> jeszcze nie ma nic. Dobra, leżak. Gdzieś był ten leżak. W małej ilości, ale był. Leżak, leżak, leżak. Jest leżak, jest leżak.
No proszę.
No, to nic nie da, coś czuję. Czapka. Czapka była. Ale czy coś nam da? Cisza. No i dobra, i na koniec okulary. Okulary, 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 okulary. I mamy kolejną pustą. To jest to po prostu B, Y.
<laughs>
No i na koniec 500 w diamentach. Co nam da? Może chociaż tutaj? Jak nie, to jeszcze Aga.
No zobaczymy.
Dobra, 7, 35, 40, 24 i mamy jeszcze 28. No dobra. Jest 8, czyli oboczek.
Mhm.
Nie lubię, jak się zaczynają oboczki, to znaczy, że idzie w złym kierunku. Jest 15, 2, czyli nic. 26, nic.
A chyba w tej zdrapce kiedyś wygraliśmy coś.
50 zł chyba.
Tak. Albo stówę.
A może i też była stuwa. 38 nie. 22 nie. 29 chyba obok, tak, obok. 39 nie. 27 pusto. Piątka pusto. Nie wiem, co się dzieje z tym lottem, ale po prostu nic nie chce dawać. Czy to takie te zdrapki? 34 obok. No wszystkie oboki. Czwóreczka nic.
36 sąsiad wpadł. Trójeczka nie. Kolejny sąsiad. Kurczę, jakiś pliczek mógłby wpaść, albo diament, albo cokolwiek. Trzynastka nie. 21 też nie. Tu jest 18 nie. I mamy na koniec 32. Jejku, słuchajcie, na 28 zł z mojej strony nie ma nic. Jeszcze te kontrolne sprawdzę. Gdzie są kontrolne? Tu nic nie ma. Czy gdzieś na dole? Jest H, U. No dobra. Czyli co, zdrapka z numerem 19, nic. Oh, dzięki.
No nic, teraz moja kolej.
<laughs> Zamiana.
Tak, zamiana. O, dobrze, zaczynamy. Zobaczymy, jak się będzie zdrapywać. Zaczynamy od owocowych eksplozji.
Powodzenia.
A dziękuję, trzymajcie kciuki. Brzoskwinia. I tyle. Gruszka. Gruszka tutaj. Pomarańcz. Znacznie więcej i brakuje nam cytryny.
Dużo nam brakuje.
<laughs> Winogrono. Nic nie daje. Słuchajcie, nic nie ma.
Nic.
Nie wiem, gdzie to się sprawdza PW. Tak? A, to już było.
No, wypełniłaś.
Okej. To niestety trudno.
To trudno.
Nawet nie zauważyliśmy.
Czyli znowu po raz kolejny owocowa eksplozja nic nie daje.
Tak. Trudno. 11. Jak mnie mewa przekrzykuje. <laughs> 11, 3, 33, 26. Oj.
Już.
I koniec. Tak? Czyli tu mamy 9, 4 blisko, 22, 25 obok, 13, 31. Jejku, nic nie wygrywamy w tych nowościach. 29.
Nic kompletnie.
Nic kompletnie, a ja cały czas się ubieram, żeby kupować. 2, czyli obok.
Tak, a ja zawsze powtarzam po co.
Tak, tak. Ja mam zawsze nadzieję, no i jest mylna.
No nie.
No trudno. Czyli gdzie tutaj jest? Gdzieś na dole. H, L. Okej. Do kubki przegranych.
No nic. Tak. <laughs>
<laughs> Tak, tak, tak. Ja natomiast mam tutaj dużo takich już pojedynczych, więc zobaczymy. Arbuz nie ma. <laughs> Wiatrak jest tutaj, ale nam nic nie daje. Tutaj zostaje tylko słońce nam.
I tutaj zostaje nam sakwa, której nie było. Przedostatni księżyc. Ojejku, nie ma.
<laughs> No i na koniec jest co?
Słoń, który nic nie daje.
Słonia, którego chyba nawet nie ma.
Nie ma. O matko, słuchajcie.
Czyli słuchajcie, czyli to nie bez powodu się mówi, jeżeli chcecie wydać pieniądze, to jedźcie nad morze.
<clears throat> No dobrze, dobrze, dobrze. Tu mamy w pierwszym Egida, pierwsze. W drugim mamy Tychy. I tyle, słuchajcie.
Tak, i to...
Ale w bonusie brakuje nam jednego.
Mhm.
L. Więc zobaczymy, co tutaj będzie. Ja zdrapałam więcej.
A właśnie widzę, no.
<laughs> Z.
O, jest drugie, będzie.
O, jest drugie. Czyli tu musimy mieć 5, tak? Nie, 3.
Nie, trzy.
Okej, czyli brakuje jednego. Natomiast ja już więcej chyba nie widzę Z. W tym pierwszym nie ma.
Nie.
W drugim jest tutaj biszkopt.
Mhm.
I tutaj Isztar, czyli brakuje nam jeszcze R. Nie było R? Nie. Oj, nie zdrapuje się. I karp. Drugie mamy.
No super.
A nie, to nie ma R.
Nie, nie ma R.
Nie, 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 Z. <laughs> Okej.
No nic, no trudno.
Nie, nie, trudno. Tutaj mamy aforyzm. Dobrze i w sumie tyle.
Mhm. No i ostatnia. Tak, FK.
F. Czyli F jakby nic też nam nie daje. Tutaj ja nic nie widzę kompletnie.
Nie, nie ma.
I tutaj kompletnie nic, słuchajcie.
Jest F. Aforyzm.
Aforyzm.
Jezus.
Bida. Ale taka duża bida. Słuchajcie, myśleliśmy, że pojedziemy nad morze i że coś
No, na dole. Tak. Wrócimy z główną wygraną.
wygramy po prostu.
MG. No nic.
MG.
Czyli co? Szansa w diamentach.
Tak, ja sobie na podkładkę wezmę jeszcze kilka zdrapek, żeby nie było, żeby mi się lepiej zdrapywało. Więc zobaczymy. I tu mamy 8, 1, 13, <laughs> 5 i 27.
Blisko siebie.
No musi coś być. 29, 23, 28, blisko, 21, 24 nic, 30 nic, 19 nic, nie, a no 9, przepraszam, nic, 17 nic, 32 nic, <laughs> 6 nic.
Nie. No nie wiem. Nie, to jest 9. Tak. O boczek.
Oj, słuchajcie, 11, chyba te zdrapki się na nas pogniewały.
To jest
25,
zdrapka numer 18, wcześniej była 19.
33 nic, 7 nic.
Oboczek. Kolejny oboczek.
12 nic. 4 nic.
Już myślałem, że jedynka.
Oboczek. 3 nic.
15.
Nic. 2 <laughs> nic.
No śmiechu warte.
Oj, 38 nic.
Jak to możliwe? Słuchajcie, no znowu tyle zdrapek i nic kompletnie. My jesteśmy chyba tymi, co wykupują te puste, a cała reszta po prostu wygrywa.
Kompletnie nic. Chyba tak. Ja już nawet nie potrafię znaleźć tych.
No gdzieś tutaj. Tu jest. Aha.
Mhm. Mhm.
A u.
A u. Mhm.
A u. <laughs> No trudno, no słuchajcie, no.
No dobrze. No trudno, przynajmniej mamy radochę, że sobie pozdrapywaliśmy.
Nad morzem w dodatku.
Nad morzem, tak. <laughs> Taki.
<laughs> Takie nasze szczęście.
Tak, tak.
Dobra, dzięki, że byliście. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i co? I widzimy się następnym razem. Dzięki wielkie, cześć!
Cześć.